Siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w League of Legends. Razem ze mną dzisiaj jest Michał, Grabarek
No siema.
No cześć.
i Kuba.
Siemanko.
I,
I Del Spa. Deli Spa.
i gramy krowami.
<laughs> Czy nie wiem co wziąć, barierę?
Bierzcie Ignite'a w chuj, jebać bariery jakieś ty.
Wezmę barierę.
Tylko Ignite.
Leżył.
Ej, ro robimy się tak, że ktoś pod tanka idzie, a reszta pod A P?
<laughs> No można.
Ja mogę, ja mogę iść do dżungli.
Jeden pod A D może iść.
Jak to jest Aram?
A, Aram, no jo, fakt, zapomniałem.
Znaczy, mapka aramowa. Howling Aby.
No jo, zapomniałem.
Howling.
No wszyscy wybrani.
Idziemy ich wpierdolić.
A ja...
No strasznie.
O.
Bariera heal. Tak jest dobrze na
Bo to
Reportalist.
Karthusie.
Reportalista.
No.
No jo, który? <laughs>
O P, Alistar O P.
<laughs>
Nigdy nie widziałem lepszego Alistara.
<laughs>
Nikt nie bierze heala na początek. Od razu Q na dwa i czy tam W na dwa.
No tak. Q najlepiej.
Żeby ich
W
Zero
dojebać.
najlepiej.
defensywy, only aggressive i same A P kupujcie. Bez H P.
W ma największe przeliczniki.
Palić heala, maksujmy Q W.
<clears throat> W ma największe przeliczniki.
No. No.
Ma największe, ale Q ma cooldown wtedy.
Ale Q, Q, Q fajnie wygląda.
To bierzemy, no to
No właśnie.
<laughs>
Q, no to Q.
Bo Q wgnia, wgniata ludzi w dupę.
Alice, Garen, armia Garenów jest najlepsza.
<laughs> Gareny by fajne, no.
Taktyka W osiem, remember.
W osiem.
W osiem. Chciałbym zacząć. Ej, ten, ten ich pośrodku się jakoś wolno loguje, co chyba?
Ten ma dziewięćdziesiąt jeden procent.
Dawaj, zaczynaj.
No ja, ja już dawno nagrywam.
Aha.
A.
No ja bym chciał zacząć grać.
No, tylko chciałbym zacząć grać. Dokładnie.
Wszyscy wybrani jesteśmy w grze, co?
Jo?
Zobaczcie, jak groźnie.
Ło, jak byki. I teraz
Ej, same A P, same A P kupujcie.
na, na trzy, cztery tak Q. trzy, cztery, no.
Poczekajcie, czekajcie. No.
trzy, cztery.
<laughs>
O!
Ziemia się rozjebała.
Ej, kupujcie same A P.
Przecież kupiłem.
Ja kupię... Ja kupuję Shina, kurwa.
Ja robię, ja robię, że raszuję tego.
Też Shina, Shin najlepszy.
Tak, gówno, raszuję D C tego, Deathfire'a.
Weźmiemy chwilę nie chcę.
Jaki cel?
No jaki fel.
<laughs>
Nienawidzimy cię. No, Kuba, jak agresywnie. Ja mam cooldown reduction w frajerze.
Kurwa, który tylko Kuba?
Cześć, nie idź tam, nie idź tam, Michał.
Ja tu stoję.
Zaraz złapiemy kogoś.
No.
Ej, ja tam wbiję pierwszy. Na flashu?
Poczekajcie.
Na flashu? Ale tam nikogo nie ma, poro stoję.
Nie no weź, to najwyżej się fleszniesz i nawet zaczniesz ich wypychać.
No, teraz jest. Dobra, dawaj, dawaj,
A nie, patrz,
Czekaj,
dawaj,
co, co,
czekajcie, czekajcie.
są tam, są tam, są.
Teraz.
co?
A!
Mam go!
Co tu się dzieje? O, żyję. Wróciłem.
I bijemy się z nimi. I nam.
Umarłem.
Zginie, zginie, luzik, luzik. O Boże, Kuba jest.
Klepiemy się.
Już mi smartcasty wyłączył znowu.
Uuu.
Ej, no wy tak się boicie ich.
Ja zginąłem.
Klepie się ciągle.
Mają lepsze buildy.
O fuck. Już nie żyję.
Oni mieli heala, dlatego.
Uuu. Uuu.
Boże, co tu chodzi. Early mieli lepsze. Przez postać.
Co teraz robicie? Mam heala, a nie będę was healował, będę sam się healował. Z boku.
Healuj.
Nie, z boku będę się healował.
A.
Łap go!
<laughs> Co się dzieje?
Klepać go!
Jak go klepiemy tu jednego?
<laughs>
Trzy sekundy.
Odklep od goryla, ty odklep od małpy.
Jest.
Klepali mnie.
<laughs> Now I'm angry.
O!
No go dalej. <laughs> Dobrze, fejebać frajerów, ty.
Dobra, wezmę, wezmę tego heala przez to, że pasyw.
No, ja też. Na czwartym, na jeden.
Mhm.
My jesteśmy lepszymi krowami.
Klepać kleta.
Zobacz, co się dzieje.
Ej, dorwimy taki jednego i tak go wrzucamy chwilę.
Tu jest, tu jest. Nejmus, uciekaj.
Nie wiem, spierdało, pomogli.
Many.
Już nie mam.
Jestem tu, jestem.
O, kurwa, dwa.
O co tu chodzi, ja pierdolę, nie rozumiem.
Ej, nie! Dorwali mnie we dwóch.
O fuck! Mają przewagę nad nami! Nie!
Pomogę ci, Kuba, spoko. O, popchnęli.
Mam już teraz...
I on chce wjechali.
Jest jeszcze ciekawszy od Alista od Garenu.
Mam już pięć na pot. <laughs>
Jok czterech, ty. Dobrze, dobrze, dobrze.
Jaki Neymar!
Ponad killa!
Dawaj, uratuję cię!
Lecę nejmus, dawaj, dawaj.
Jaka zła, jakie zjeby, ty!
O!
Jaki Mario.
Kurwa, się na heala mnie tego popchnął, ty. Czuję się był dobry.
Łap kogoś mi. Wbij się w nich!
Ej, oni się defensywnie budują strasznie.
To my ich rozjemy.
No i wygrają to. O, jest, tu, dawaj, dawaj go w ścianę.
Mamy go!
Ej, ten debil random wywala ich w ich stronę cały czas.
<laughs> Mam ulta.
Strzelałem w niego. Też mam.
Wszyscy mają. Dajwujmy.
Ja nie mam.
O, jaki.
<laughs> O co tu chodzi, ty? Ja do tej pory nie rozumiem. Dobra, zaraz z bani wjebanie się.
Śmierdzielu. O tu!
<laughs>
Dobrze. Mam tysiąc pięćset na wydanie. Ej, kupię tą lodową łapę, nie?
No właśnie, dobre jest.
Nie. To chuj, to kupię.
Dobrze, Kuba.
Jeszcze na wieżę będzie działało.
O.
Masz grabarka. Nie,
<laughs>
Ja się
to Michał.
Ja.
tylko zastanawiam, po co oni buty kupują tak szybko.
Ja... No nie!
Kuba, jaki biedny.
Zignite'owa, jak mnie wrzucali mną.
<laughs>
Smutno mi.
Dawaj gra.
Dawaj Nejmus.
<laughs> No oni tego jeszcze...
Jebać frajerów.
O co tu chodzi? Miej muzyki. Szalony.
Ja Brick Resist zbuduję.
Bartkiem trzeba być, a nie Mietkiem.
Kto to zrobił dubla, what the fuck?
Ja. Czy nie? Nie. Tam, tamten wędka.
Nie ty. No to daj mi jakiegoś killa.
Bicie wieżę.
Pardon.
Dobrze, nejmus.
O, dobra ze mnie krowa, panowie.
No nie killa.
Walka!
<laughs> Dzięki.
Jebać. Dawajcie tego z lewej.
No.
<laughs> Metalistę?
<laughs> Jak go sklepaliśmy.
<laughs>
O!
Co ty? <laughs> O co chodzi, ty? Ja nie rozumiem. Weź wyobraź sobie taki kurwa finał kurwa czwartego sezonu, same Alistary, ty. W każdym meczu tylko
<laughs>
Ej, z Alistarami.
Alistarówce.
<laughs> Ja też chcę.
Wjazd na chatę i chuj, ty.
Wypchnąłem go.
Dwa.
Ja też. <laughs>
Ja.
Niech mnie zapi...
Uciekaj. Masz killa. Nie. O, pajek się napalił.
Ja się idę
Ciekawe.
Uciekaj.
rozjebać cholera. Aha.
<laughs> Dawaj mnie go.
Wypierdalaj.
O!
Przeżyłem.
Ezy.
<laughs>
Zero, patrzcie na moje staty.
Ej, chodźcie się tu schowamy, chowamy się.
Ja mam zero killi, dwadzieścia asyst.
<laughs> Bo ty dobry jesteś, Michał.
Ej, chodźcie się healujemy, wszyscy obok siebie.
No chodźcie tu.
Czekajcie na mnie. Dawaj, Grabarek, healuj.
Czekaj.
On wymaksował heala, ten debil.
Który?
A?
Ej, nie zauważyli mnie. A nie, widzą mnie, widzą mnie. A!
Chyba nie.
Ja już chłopaki idę.
To jest aby. Czemu mi to zabrałeś, śmieciu?
Dawajcie do mnie, szybko, szybko, pomogę wam.
Aaaa!
Dobra, G G, mam damage. Sądzę, że ten tanik, ten tanicy to będzie najlepsze.
Ja to Abyssala mówię, panie.
Fuck.
Ja kupuję Deathfire'a.
Ja zrobię Abyssala, to im aurę rzucam. Jak nas rozgnoili.
Chuja tam.
Uh, no bo patrzcie, jej, patrzcie, ile oni mają itemów, ile my mamy.
Kto zrobił tripla?
Co ja mam? Ej, czemu kupiłem to? Gdzieś tu można było cofać, jebać się.
Dziwne oni itemy składają.
Patrzcie na moje, patrzcie na moje staty, to są lepsze staty świata. Prawdziwy super.
<laughs>
Uuu.
Kupcie wszyscy buty piątki.
Będziemy ganiać, skurwysynu, będziemy ganiać krowy po polu.
Ameryka. Wolę Amerykę. Was ze mną.
Czekaj, Michał, na nas i Kuba.
O.
Mam go.
U.
O, co za debil!
O, o to chodziło.
Tak, mam. Mam go.
Ali, Alistar z Alistarami. Dobra, ja już pędzę.
Proszę.
<laughs>
Kurwa, tylko który to zawsze zabija się zastanawiam. Ty.
Mhm.
Gdyby nie napisy na dole, to bym, to bym nie wiedział.
No na żółtą bramówkę.
Boże. On ma ulta, uważaj. Nobody cares about the world.
Chuj, już mają ulta, to ja odpalę.
O, o, o. A on ma, ten, ma, ten ma, uważajcie, on ma tego, Lichbane'a.
Zostaw Kubę.
<laughs> Oni mnie nie lubią.
<laughs>
No nie może on ma Lichbane'a.
Ma tę mapę co ja, ty.
Nie, Michał, dzięki.
<laughs> Jak ci uratowałem od tego hita.
Chuj, kupuję merce też, jak ten.
Nie no, lepiej C C chyba zmniejszone.
No.
Na Alistarów? Jakiś Tentacity.
Ach.
Tenacity jest Tenacity, ta łapa i...
Ten asyst nie działa na chyba na podrzucenie.
Działa.
Nie?
Bynajmniej działa na W.
Jebać system. Poczekajcie, w pięciu się w nich wybijamy, to ich rozjebiemy, ty.
U, ale... Czekaj, nie mam many. To jest problem.
Ej, Kuba, mamy takie same staty.
Ta?
Jo.
Aha.
<laughs> Walka, który zwycięży? Minus Kuba.
My z Kubą walczymy, my.
Mamy go!
A, o, patrz, co tu się dzieje? Alistary latają. Pewno ulta.
Dobra, którego teraz?
Turet walać. Od turet walać.
Mentalistę!
Alistara!
Dobrze, patrz, ich miażdżymy.
<laughs>
Jak, jak z gównem, ty! Jak z gównem.
Teraz heale, heale cały czas.
<laughs> Nie mam many, cześć, leci tobie nie mam many.
Nie, nie zabierać mu. Dobrze.
<laughs> Ja mam poty, więc luz.
A jest tu jeden. Z tarczą, uważajcie, on ma tarczę.
Ali story.
O,
Ło! <laughs>
<laughs> Też mam ulta, co? Cwaniaki takie? O, patrzcie.
Oba, oba.
Nie mam
oh fuck.
Patrzcie, patrzcie.
many, to jest problem.
Nie.
<laughs> Grabarek!
Nie.
Pomóżcie mi, Michał! O!
Ratunku.
<laughs>
Ratunku. Ratunku. Niech ktoś mi pomoże.
Idź na respa, tam jest pomoc.
<laughs>
Dobra, Kuba, robimy z nimi gnój. Znaczy z nimi.
Dawajcie, wbijamy w nich. My jesteśmy lepsi.
Dawaj śmiecie. A!
<laughs>
Żyję, już nie. Potrzebuję many.
Oba, cztery krowy na mnie.
<laughs>
Dawaj, Kuba.
Ej, kupię sobie tego.
Kwadra dla Kuby.
Dawaj, Kuba, penta.
Panowie, panowie, burstujemy jedną osobę, mam de Deathfire'a.
No, Burstujemy Alistara, ty.
A.
Fokus Alistar.
Grabarek kupiłem Abyssala, nie kupuj czasami.
Dobra.
Kup Void Staffa sobie.
Dodali.
Łapać go, łapać. Fokus Ali, report Ali, honor Ali.
<laughs>
Jest, mamy go.
Dostał, nie dostał Deathfire'a. O, to trzeba zmienić. Czekaj, ej, fokus na jedną osobę.
Bądź, kurwiłem ziemię przesunąłem.
Nejmus, kijowe itemy masz, nejmus.
Metalist, metalistę.
A mogę mieć takie, nie wyzywaj mnie.
On nie ma, on nie ma tego. Wie, metalistę. Damage.
Jestem.
<laughs> Ale w pizdę dostają, nieogarnięte Alistary.
Mm.
Ej, no, W mi anulował.
A, o! Mam many. Grabarek zaledwie to całe resztę.
Fuck.
<laughs> No nie, nie wyszło mi.
Healujcie. Ja to się ultuję na wier.
Nie mam ulta.
<laughs> Grabarek miałeś mało życia.
O!
Metalist. Metalist.
Wszystkie apteczki dla mnie.
Oho, ho.
Moje.
Chodź.
Michał.
Moje. Tylko moje. Walcie się.
Nasz random jest słaby.
Widziałeś tamtego Alistara kogoś?
No jest, ale to czasy są jebane.
Zobaczcie jego itemy. No, bo nie może nie... No zobacz.
Łezkę robi tutaj. O nie.
Pewnie się opłaca.
Zostałem otoczony.
Zobaczcie, o co chodzi, ty.
On na Deathfire'a w kogoś, ale nie wiem w kogo, więc...
Walista.
Dawajcie zagramy tymi, Twitchami na normalnej mapie, ty.
Trochę tak, ale...
<laughs>
Możemy te normalne, na trójkach można.
Można w pięć osób na trójkach?
Nie.
Czemu?
<laughs> Bez przesady. O, go zjechali.
Pojeb go. Kuba, dawaj, kurwa, bijemy ich.
Jak? Czekaj, czekam trzy sekundy. Dawaj w nich, dawaj, dawaj.
Pomoc nadchodzi.
No.
Alistar. <laughs>
Dobrze.
Dobrze. W, dawaj tu. Dobrze. Dobrze.
Jebać biedę.
Chodź tu. Nejmusa healujemy, dawaj, dawaj. <laughs>
<laughs> To jednak szybko rośnie.
Dacie Najmusowi.
Ten ma Lichbane'a. Ten jaki grabarki i ten.
Grabarek to się buduje pod pióra.
Patrz, jakie on ma staty.
To oni mi nic nie robią, mają sto czterdzieści magic resista.
On ma, on ma tego, Deathfire'a włączony.
<laughs> O co chodzi? Przepychajmy się, kurwa, z bani w bani. <laughs> Ja poszłem.
No fuck! Podejść nie mogę.
Chodź. Pchałem trzy osoby. <laughs>
<laughs> Wszyscy!
Jest, co to ma być?
Wszyscy latają, kurwa, ty. O! Dawajcie tego, tego.
O nie!
Oni pod tą biorą.
Boże, jak ja bym był tam, to bym wszystkich zabił.
No kurwa, no z taką ilością H P, co nie mają teraz.
Alistar zabił mnie na C T.
Jaki debil, kurwa, poszedł ty pod fontannę, jakie gówno. <laughs> Sam się kurwa zdziwił, że gównem jest ty. Lo.
Eee, co by tu zrobić? Pierdziela P.
Gdzie mi wpierdolić ty? Taka ta.
<laughs> Jak słabe kombo.
Dobrze. Ja lecę, nie?
Dlaczego? Dobre zrobiłem.
Nie, bo wywaliłeś jednego, no mogliby rzucić czterech.
Dawajcie w nich, dawajcie w nich.
Tak?
Hmm, te mi osy przystawił.
Tu masz kła.
W, W niego przynajmniej. Ze ściany.
Dawaj go, Kuba.
On ma ulta, to tam kij.
Mam buty piątki, zaraz go złapię.
O Kuba. Wow.
Nikogo nie poczuć się, źle mi kombo wyszło.
Oba! Dwa raz.
<laughs> Alistar ult.
<laughs>
Bo tu już laser łapie.
Dostał jeszcze za bani. Lol, G G. No i to by było na tyle. Tak się, tak się gra ramy.
Uuu.
A razem z nami była Alistar.
Alistar najlepszy.
Tak.
Świetnie.